Dzień dobry, dzień dobry, cześć czołem. Widzicie to? Oto, oto przyszła paczka kolejna z tą właśnie rzeczą. Wszystkie stukania, trzęsienia to oczywiście tam z tyłu jest Nikola. Także no, wiecie, jak to jest w domu. No więc mam paznokcie, mogę robić tak, dobra. Otwieramy i zaglądamy, co tam jest. Mam nadzieję, że szybko i sprawnie mi to pójdzie i stwierdziłam, że jak będę miała paczki z Sinsaya takie większe, to będę rozdzielać, żeby to za długo jednak nie trwało. Oczywiście linki zostawiam Wam do sklepu Sinsay, do produktów tych, które tutaj są, ale zauważyłam też szybko, mówiąc Wam, powiem Wam teraz na samym początku, że ja zamówiłam tam jedną rzecz, patrzę, na drugi dzień już tej rzeczy nie ma, więc będę Wam wstawiać takie rzeczy podobne jak już. Chyba że nie będzie nic podobnego, to nic Wam nie wstawię, ale tutaj jest coś, co po prostu od dawna chciałam mieć. Od dawna chciałam mieć. Jak mnie oglądacie, to wiecie, ale dobra, otwieram i pokazuję Wam, że ona czeka tu 2 dni. Ta paczka, także jak najszybciej chcę Wam to pokazać. Dzisiaj nagrywam i jutro chcę, żeby to było na kanale, bo te rzeczy tak szybko się wyprzedają. One są też niektóre rzeczy z najnowszej kolekcji. <laughs> A już widzę. A jednak tak szybko się wyprzedają, zwłaszcza rzeczy jakie świąteczne. Dużo czasu, wiem, ale miałam nie gadać, nie pokazywać. Dobra, może napijmy się kawki. Poczekajcie, poczekajcie. Ten, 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 ten. Specjalnie zrobiłam. Zresztą te filiżanki dalej są, bo tam pisaliście, dostępne. I na koniec będzie, mierzymy, mam nadzieję tylko, że tutaj nie ma za dużo rzeczy dziecinnych, bo już oni są okupieni. No więc, wow, kody rabatowe przydadzą się. Od czego tutaj zacząć? Dobra, zacznijmy od panterki. Pamiętacie tą moją bluzkę beżową? To właśnie ta dziewczyna miała tę spódnicę. A teraz jest hit, szał i w ogóle ciał na panterkę, dlatego zamówiłam sobie ją. O, ej, tam w opisie naprawdę nie było napisane, że to jest taka plisowana, że to jest taki materiał plisowany. Taki materiał koszulowy, ale czy to widzicie? O, taki drobny plis. Ej, serio? Albo ja źle czytam i ona jest w gumce. Zamówiłam sobie rozmiar S. Aha, i ona ma podszewkę. No to super, nie będzie przezroczysta, jest podszewka. Jest takiego grubego materiału. Ej, na serio nie wiedziałam, że to jest plisowana. Nie, no ja musiałam ją mieć, sorry.
Ja to do tego chciałabym jakiś, mam sweter jakiś brązowy, beżowy, czy nawet w połączeniu z tą bluzeczką z kompletu, bo nawet jak wejdziecie w link do tej spódnicy, to ta dziewczyna ma właśnie tą bluzkę beżową o kwadratowym dekolcie i ja ją mam i właśnie też tak będę łączyć. Pokazuję Wam z bliska. Drobna, mała panterka, materiał koszulowy, no i to jest taka plisowana, śliczna i na gumce. Strzelałam, bo czytałam opis, a tam nie było. No i pod linkami macie oczywiście już ceny. Śliczne. No i to jest taka, dodam jeszcze, że to jest mini, ale taki kawał materiału jest jej, więc później zrobimy sobie, mierzymy. Czy iść po kolei, czy tylko co dla mnie? Dobra, po kolei. Mam tutaj coś dla młodego. Matka samolubna nie jest, myśli o dzieciach. Dobra, wzięłam mu bluzę i ona kosztowała z, nie wiem, z 8 zł, była na przecenie 110, rozmiar szara, bardzo ładna, z takim, co tutaj jest? Koparka? Czy ja dobrze widzę do góry nogami? Tak, koparka. Dobrze, Nikola, koparka? Tak, ja już ślepa jestem. Śmieję się, nie, mój wzrok jest dobry. Koparka, szary, jasny, dresowy materiał, śliczna. No, dobra, jest tutaj coś, co chcę połączyć też z tą spódnicą. A mianowicie, moi drodzy, zastanawiałam się nad bluzami, bo ja lubię bluzy. Więc wybrałam sobie o tak. Tak właśnie strzelałam, że chyba będzie właśnie taka z haftem, nie z taką naklejką, ani naklejką taką, wiecie. Rozmiar M wzięłam sobie, gruba, taka ciężka ta bluza. Widzę, że tutaj po bokach ma kieszenie, zobaczcie, beżowa, no, taki jasny beż i tutaj mamy takie wyhaftowane, wyszyty napis, a tutaj tak już normalnie gładkie. Bardzo mi się podobała taka trochę, mi się kojarzą takie bluzy bardziej z baseballem, nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego, może przez to, że tu jest piłka i tak ten, bluza bez kaptura, taka ciepła, super. Nie jest jakaś taka ona oversize, <laughs> chociaż i tak będzie duża. Teraz już wszystko. I mamy tutaj kieszenie właśnie z myślą. Myślę, że będzie to świetnie wyglądało i na koniec sobie przymierzymy taka spódnica z taką bluzą, bo można wszystko łączyć. Wydaje mi się, że to będzie właśnie świetnie wyglądało, takie połączenie, do tego ciężkie buty, czy ramoneska, takie połączenie, wiecie, lekkości powiedzmy, z takimi ciężkimi butami i z taką bluzą. Mam taką nadzieję. Dobra, cukierka zostawię wam, a tu widać na końcu. Na końcu cukierka wam zostawię. Jest spódnica, wiecie ile razy ja ją miałam w koszyku? Miałam ją chyba z kilka razy w koszyku i za każdym razem przy zamówieniu odrzucałam ją, ale teraz stwierdziłam, że ją chcę. Zamówiłam, o kurde, eskę.
I czy ona nie będzie za mała? To jest pytanie. Utrudnione nagrywanie, z tyłu jest Oskar, więc mam nadzieję, że nie zaraz nie będzie trzęsło. Dobra, wracając do tej spódnicy, to jest taki ciemniejszy jeans z rozporkiem. Nie obrywam metki, bo oderwałam od czapki, okazała się za mała. Piękna, bardzo mi się podobała. Ona taka nie jest bardzo elastyczna, ciut. Eskę wzięłam. Mam nadzieję, że wejdzie. No i z tyłu mamy takie przeszycia. Cudownie to wygląda, ale wzięłam eskę. Mam wrażenie, że to jest tak chociaż... Nie wiem, będziemy mierzyć. Będziemy mierzyć. Ona chyba też na promocji. Dalej mamy tutaj coś, czego jestem bardzo ciekawa, a mianowicie zamówiłam takie materiałowe, prążkowe, szaro-siwe dzwony, rozmiar M. Ja czasami nie wiem, jak zamawiać. One chyba będą tu za szerokie, tak mam <laughs> wrażenie, nie wiem, zaraz przymierzymy, bo to wiecie, złudne złudzenie. I są to dzwony z rozporkami, z takim końcem pofalowanym, nogawką, ładnie obszytą i one mają rozcięcia po boku. Fajny materiał, no zobaczymy, ale może mi się wydaje, no nie wiem, zobaczę jak je włożę, czy one są za duże, czy będą, czy nie. Tutaj troszkę wydaje mi się, może wiecie co, powinnam zamawiać już dwa rozmiary. Tak właśnie ostatnio stwierdziłam, że niektóre rzeczy powinnam zamawiać S i M, a potem sobie jechać, ewentualnie zwrócić. No, bardzo mi się podobały, bardzo, bardzo taki, nie, no nie jest taki elastyczny za bardzo materiał w gumce, no zobaczymy. Idziemy dalej, idziemy dalej. Wzięłam sobie taką bluzkę zwykłą, białą koszulkę na ramionczka, rozmiar S z regulowanymi ramionczkami, troszeczkę prześwietlony. No co tutaj więcej o niej mówić? Mam nadzieję, że będzie dobra, bo serio naprawdę czasami nie wiem, jakie mam brać rozmiary. Czasami nie wiem. Także to wszystko zaraz będziemy mierzyć, nie przejmujemy się. Dalej mamy skarpety, wzięłam młodemu, ale chyba wzięłam znowu takie duże, kurcze. Tak mi się wydaje. I mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięciopak za taką cenę, że po prostu 31 na 34 w pieski. Jamniki żółte, one wszystkie mają jakieś obrazki. Oskar rzuca wszystko. I takie kostki, łapki. Czekajcie, to jak mówiłam, ostatnią rzecz, taką moją marzenie, zostawimy na koniec. A mianowicie tutaj coś mamy, sekcja domowa, a w niej znajduje się coś, do którego potrzebuję nóż, żeby się do tego dostać. Ok, coś, co mi się przyda, co ostatnio mi się poniszczyło, potłukło, połamało. Przychodzą święta, wiecie, różne okoliczności i tak dalej i przydaje się takie coś i jest to szkło. Co tam robisz, mój synu? To jest ciężkie szkło. Muszę się tutaj posiłkować moją nogą. A mamy tutaj, moi drodzy, w Sinsayu możecie dorwać, o, odwrotnie otworzyłam, różnego rodzaju miski.
I ja tutaj sobie też zamówiłam taki trzypak misek od największej do najmniejszej, czyli są tutaj aż trzy. Jedna taka malutka i tutaj jest jeszcze jedna, ale bardzo fajną ma taką formę, strukturę, no nie wiem, no takie wzorki, takie kropki, bardzo ładna, takie grube też szkło jest. No super, bo tego mi właśnie brakowało. Uzupełniony zapas. Odkładam tutaj te miski dalej. Przejdźmy do ostatniej rzeczy. A jest to coś, wiem, niepraktycznego, ale bardzo pięknego. Ojej, jakie to zgniecione. Ojej, zobaczcie. Ja dawno o tym marzyłam. Ja w tamtym roku chciałam to kupić. Jest to poduszka w kształcie laski cukrowej. Różnego rodzaju były, zielone, różowe. Ja chciałam taką zwykłą, biało-czerwoną, nie tłucz szklanek. Także, ojejku, znowu taka złamana jest, muszę ją naprostować. Poczekaj, poczekaj, zaraz. No, można na niej spać, zobaczcie. O, idealnie. Nie, no to będzie taki gadżet. Zaraz ci dam, zaraz ci dam, poczekaj, spokojnie. No ja wiem, ale ja to będzie leżało. No ja wiem, ale ja... No, proszę, proszę, proszę. Ale jesteś w cukierkach, będę musiała zaraz to prać. No musiałam. Tragedia. Dobra, to ja zabieram się za przymierzanie i zobaczymy, jak to wygląda.
No i moi drodzy, coś poszło nie tak. Po pierwsze źle postawiłam telefon, po drugie nie włączyłam guziczka. Pokazuję Wam bluzę. Bluza jest jednak duża i jednak do tej spódniczki nie bardzo pasuje. Bardziej będzie pasować do jeansów. Koszulka na szczęście jest ok, biała, klasyczna, a spódniczka ma takie rozszerzenia, takie wstawki jakby trójkątowe. To co widzicie, taka lekko falująca, ale bardzo, bardzo ładna. No i co? Spódniczka. Wejdę, nie wejdę? No już wy widzicie. Weszłam w nią. Jest piękna. Te przeszycia, ja takie rzeczy uwielbiam, chociaż troszeczkę jest przyciasnawa, ale piękna, ale piękna. No i spodnie, taką miałam nadzieję, ale są za duże. Zobaczcie, rozmiar. Nieładnie wyglądają, widać, że się marszczą, no niestety. I z tyłu wszystko tak, wiecie co, psuje figurę. Bardzo wygodne, bardzo miły w dotyku i w ogóle w noszeniu materiał, ale za duże. Nogawka też pięknie się prezentuje przez to takie pofalowania i widzicie tutaj też ten prążek. Piękny. Pora się pożegnać. Tak, ja z moją laską cukrową. Oskarek zostawił ją przy drzwiach, także ja ją przechwyciłam. Dajcie znać, co Wam się podobało. Właśnie bywa, jak ktoś ciągle przerywa, że potem wychodzą z tego takie kokosy, ale to nic, ja z moją piękną laską się już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, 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 pa!